Cześć, witam Cię w mojej kuchni. Dziś zabiorę Cię w kulinarną podróż do słonecznego regionu Morza Śródziemnego i przygotuję aromatyczną zupę rybną z krewetkami. Zaczynamy! Tutaj mam 200 gramów dorsza, 200 gramów oczyszczonych surowych krewetek, 300 gramów łososia, jedna większa cebula pokrojona w kostkę, 3 ząbki czosnku, 400 gramów krojonych pomidorów z puszki, bez skórki, 3 łyżki oliwy z oliwek, po łyżeczce oregano i papryki czerwonej, dwie marchewki, jedna pietruszka, kawałek selera i kawałek pora. Zupę do smaku będę przyprawiać solą i pieprzem. Do garnka teraz wkładam łososia, dodaję warzywa, por kroję na pół i teraz wlewam zimną wodę. Tyle, żeby wszystkie składniki były przykryte. Ok. I włączam gaz. I teraz jak mi się wywar rybny gotuje, tutaj zdejmę ogonki z krewetek. Fajnie się je zdejmuje, bez problemu. Ciach. Też sprawdź, jak już kupujesz takie surowe krewetki oczyszczone, to sprawdź, czy z dwóch stron tutaj jest wszystko ok, tak, czy to jelitko jest wyjęte. Czasami się zdarza, że nie wszystko dokładnie wyczyszczą. Już mam tutaj dwie ostatnie krewetki. Ok. I teraz krewetki pokroję sobie na mniejsze kawałki. Taką krewetkę pokroję sobie na 4 części. Jeśli Ci się podoba ten przepis, to kliknij proszę łapkę w górę. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj proszę mój kanał. Wtedy będziesz na bieżąco z moimi pomysłami. Uwielbiam krewetki pod każdą postacią. Ok. Mamy to. Teraz wrzucam je tutaj z powrotem na talerzyk. Teraz pokroję sobie dorsza, też na taką kosteczkę.
Tutaj czasami jak się zdarzy ość, to po prostu trzeba ją wyjąć. Myślę, że po ugotowaniu będzie lepiej się wyjmować, ale zobacz, jest ość. I następna, tak żeby później nam w zupie te ości nie pływały. Sprawdzam całą rybę. Widzę, że ości już nie mam, tylko przy tej grubszej części były takie duże ości, więc je wyjęłam. Dużo ich nie było. I dorsza też przekładam z powrotem na talerzyk. Ok. Teraz czosnek pokroję sobie. Jak chcesz, możesz go przecisnąć sobie przez praskę. Zaraz go jeszcze sobie trochę posiekam drobniej. Ok, myślę, że więcej nie trzeba. Czosnek też przekładam sobie tutaj do talerzyka z powrotem. Mi się ten czosnek rozbiegł po całej desce. O, dobra. Wywar na zupę zaczyna mi się gotować i będę go gotowała jakieś 30 minut. Tutaj zbieram troszkę taką szumowinkę. O. Wywar już mi się ugotował, więc wyłączam gaz. Wyjmuję na talerz warzywa. Teraz jeszcze wyjmę rybę i poczekam, aż ostygnie. Teraz do pojemnika przelewam wywar. Tak około litra mi zostało. I teraz pod tym samym garnkiem podpalam gaz, wlewam oliwę. Teraz wrzucam cebulę i będę ją chwilę smażyć. Teraz dorzucam czosnek i smażę pół minuty. Wymieszam sobie, tak żeby tylko puścił aromat czosnek. Teraz dodam pomidory. Wsypię przyprawy, czyli tutaj mam oregano i paprykę, plus tak do smaku soli i pieprzu. Później będę zupę jeszcze próbować.
Tutaj będę gotować te moje pomidorki jakieś 5 minut. Teraz wlewam wywar. Dodaję dorsza. I od czasu, kiedy zacznie się gotować, będę gotować tutaj rybkę z pomidorami jakieś 10 minut. Tutaj ryba mi już przestygła, więc ją obiorę najpierw ze skóry. Nożykiem zobacz, jak fajnie skóra sobie schodzi. Można ją podważyć. Teraz ją sobie rozdrobnię na mniejsze kawałki i powyjmuję od razu ości, jak będą. Ale widzę, że nie ma dużo ości. Fajnie. O, jest jedna, zobacz. I teraz drugą część. I tutaj też już nie mam ości. Ok. Teraz wrzucam krewetki i będę gotować je jakieś 3 minuty. Teraz wrzucam obranego łososia i chwilę razem pogotuję. Jakieś 2 minuty. Spróbuję, czy trzeba jeszcze przyprawić. Tak, i jeszcze dodam soli i pieprzu. Teraz sobie jeszcze wymieszam. Gęsta wyszła, fajna zupka. Lubię gęste zupy. Jeszcze raz spróbuję. Jest pyszna. Wyłączam gaz. Zupa już gotowa, więc nalewam do miski. Możesz tak jak ja udekorować natką pietruszki i można zajadać.
Kasia gotuje keto, zdrowo i wspaniale. Wiedza i radość to jej cel, do którego dąży wytrwale.
I gotowe. Zupa ta wygląda obłędnie, a smakuje jeszcze lepiej. Jestem pewna, że wypróbujesz ją w swojej kuchni i zachwyci Ciebie i Twoich bliskich.
Wytrwale. Jedz zdrowo, żyj zdrowo, mówię to tak śmiało, by każdego dnia szczęścia i radości przybywało.
Daj znać w komentarzu, czy Ci smakowała. Smacznego Ci życzę i do zobaczenia w następnym odcinku.
Jedz zdrowo, żyj zdrowo, to jest cel, aby w ciemności nie kluczyć. Radością i wiedzą chcę innych wciąż uczyć. Gotuję z pasją, to jej życiowy znak. Keto jej daje siłę, by żyć właśnie tak.